W imię Palestyńczyków dziękuję wszystkim tu obecnym. Dziękuję każdej osobie, która solidaryzuje się z Gazą. Nazywam się Osama. Jestem Palestyńczykiem i jestem Polakiem. Cztery miesiące temu ponad dwa miliony ludzi, wśród nich moje dzieci, żona i trzy córki, które znajdują się tutaj. E, padliśmy się ofiarą ludobójczej wojny Izraela przeciwko Palestyńczykom. Kilka tygodni temu w końcu udało nam się wydostać się z piekła, jakim stała się strefa Gaza. Ale mamy wszyscy złamane serca. Zostawiliśmy tam naszych braci i siostry, matki i ojcy. W Gazie byliśmy świadkami ludobójczej. Polityka Izraela, którego armia zniszczyła nasze domy, szkoły, szpitale, kościoły i meczety. Izraelskie bombardowania zabiło ponad trzydzieści tysięcy osób, z których są dzieci i kobiety. Ranne są ponad siedemdziesiąt tysięcy osób. Nie ma jak i gdzie udzielić im pomocy. Izrael zaatakował i zniszczył większość szpitali w Gazie. Masowo zabijał naszych bohaterów, lekarzy, pielęgniarki, ratowników medycznych. Pamiętajmy o Hind Rajab. Hind Rajab to jest mała dziewczynka, błagając się o pomoc, niestety zabito w końcu przez izraelską armię. I o oddzielnych ratownikach, którzy zginęli z tą dziewczynką. Tak, to co dzieje w strefie Gazy, to jest ludobójstwo. Ale izraelska polityka niszczenia Gazy, jej blokada, regularne ataki, to wszystko zaczęło się siedemnaście lat temu, a nie od siódmego października. Izrael zgładził około dwa i pół miliona ludzi. Sytuacja na północy Gazy, gdzie ludzie są wygładzani, osłabieni, z wyniszczonymi organizmami, na podstawie nie pozostawia żadnych wątpliwości co do intencji, do intencji Izraela fizycznego zniszczenia Palestyńczyków. Apelujemy do całego świata, do naszych przyjaciół i naszych rodaków w Polsce. Atak na Gazę musi się skończyć dzisiaj. Potrzebujemy waszego wsparcia, waszego głosu, aby dotrzeć do serc i sumień wszystkich ludzi dobrej woli. Musimy działać teraz, zanim będzie za późno. Nie możemy pozostać obojętni wobec tej tragedii, która rozgrywa się na naszych oczach. Każdy z nas może przyczynić się do zmiany.
Każdy głos ma znaczenie. Razem możemy zakończyć wojnę w Gazie i przynieść nadzieję tym, którzy ją stracili. Świat musi zareagować. Dlatego dziś świat musi zareagować, dlatego dziś stoimy razem, jednocząc się w imię pokoju, sprawiedliwości i godności dla wszystkich ludzi. Dajmy głos naszym braciom i siostrom w Gazie. Niech nasze serca i nasze działania przemówią głośno i wyraźnie. Dość, dość, dość wojny w strefie Gazy. Dość przelewu krwi. Dość cierpienia. Dość wojny. I czas na pokój, czas na wolną Palestynę.
Wolna, wolna Palestyna! Zatrzymać ludobójstwo! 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 Wolna Palestyna!